A. Witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj zajmujemy się opryskiem. Robimy tę jedynkę na pszenicę jarą. Yy, pryskamy Oriusem i Corazzo z dodatkiem siarczanu magnezu. Robimy M T Z-em bez napędu, z turem. Z tego względu, że się mieści w ścieżki, a duży niestety nie. Jest za szeroki. Powiem szczerze, że się M T Z-em dużo lepiej pryska niż sześćdziesiątką. Wałek niezależny. Pod tym względem, że można włączać go i wyłączać podczas jazdy bez zgrzytu i zatrzymywania się. No i oczywiście jest trochę ciszej, nie? Jest trochę ciszej, no pszenica jest dosyć konkretna, to jest pszenica jara, Goplana. Eee, chyba Danko, jak dobrze pamiętam, firmy. Została dość oficie, oficie nawożona. Na jesieni było dane czterdzieści ton obornika na hektar po mieszance gorzowskiej. Później yy, dostała dwieście pięćdziesiąt chyba polifosfi ósemki i yy, było dane sto osiemdziesiąt kilo Azotu w czystym składniku. Dobry tydzień temu był robiony zabieg na chwasty, dosyć późno, ale nie było raz, że kiedy, bo cały czas lało, a jak było trochę pogody, to robiliśmy kiszonkę, ale ładnie e, środek wziął, to był środek firmy Indigo, dosyć ładnie to pobrało, widać już na polu e, brak magnezu, zmiana koloru liści, przez to, że jest dosyć mokry rok, ale powinny plony za to być dobre, nie? Mamy po jednej dyszy zawsze pozamykamy, ponieważ e, nam się nie będzie zgadzać z siewnikiem, za dużo nakładki wychodzą. A tak to wszystko idealnie jest dopryskane bez większych nadwaleń. Pryskamy czwartym biegiem, dwa tysiące dwieście obrotów. Dosyć ładnie to wychodzi. Jestem jak na razie z pszenicy zadowolony. Na glinie tam trochę słabsza była, ale powinno yy, dociągnąć, poprawić się. Jak się tylko ciepło teraz się zrobiło. Jak dobrze pójdzie, to w przyszłym tygodniu zaczniemy sianokosy na torfach. W tym tygodniu nawet powinny być cięte, ale na torfie jest jeszcze za mokro. Nie odparowała ziemia i wiadomo, siana się nie zrobi. A my siano chcieliśmy głównie robić, bo już mamy kiszonkę. Teraz czterech hektarów chcieliśmy zrobić głównie siano. O. O, teraz widać, pszenica jest dosyć ładna, poprawiła się teraz w tym końcu. Myślę, że takie vlogi będą wam odpowiadały, bo to najlepsza forma moim zdaniem przekazu, no i też nie ma kto nagrywać u mnie. Siostra pracuje, a samemu skakać, nagrywać to też się bardzo nie chcę, tym bardziej przy opryskach. Jak dobrze pójdzie, to w tym roku będziemy mieli trzydzieści pięć sztuk bydła. No i tutaj trzydzieści hektarów, jak się wszystko dobrze uda.
Bo jest możliwa dzierżawa do wzięcia. Czekamy, aż właściciel... Wstępnie jest ugadana, no ale czy się właściciel nie cofnie? To tutaj dopiero będzie co robić. Bo jednak ziemi jest mało, no to to jest tak dwanaście hektarów, nie? Na te ciągniki to nie ma za bardzo co robić. W tym momencie mamy dwadzieścia sześć sztuk opasów. Więc troszkę już jest. Jest przy czym robić, tym bardziej jeszcze jak się chodzi na godzinę do pracy. Swoje trzeba zrobić. To tym bardziej to da się odbyć. O, widać, tu jest glina typowa. I tutaj pszenica dosyć, dosyć nam wyginała, bo tu nie lubię e, mokrego. W mokrym roku to zawsze to jest e, lipa. Znaczy jak sucho jest, to to jest bardzo łatwe. Tak to reszta pola się prezentuje bardzo dobrze moim zdaniem. Dobra, ja pryskam dalej, widzimy się w dalszej części. Witam. Już jeden opryskiwacz wypryskany, widać pszenica dosyć ładna jest, gęsta. Nie ma co narzekać, no, po, po takim nawozie zresztą to nie powinno być inaczej jak taka rzecz, nie? Wypryskaliśmy już pierwszy opryskiwacz, dwa hektary pryśnięte, jeszcze zostało hektar czterdzieści jeden i jest, będzie git. Pewnie dużo ludzi będzie się kłócić, dlaczego M T Z jest lepiej od sześćdziesiątki. No z tego względu, że tu się wałek włącza i wyłącza w ruchu, nie? Jak w zatorze. To elegancko dojeżdża się do poprzeczny, pyk, wyłączasz, pojeżdżasz w drugą stronę, załączasz elegancko. I to jest jedna prawda, że M T Z-y palą tyle samo co sześćdziesiątka.
To nawet nie ma co gadać, że nie, bo są naprawdę oszczędne w paliwie. Teraz mam dwa i w życiu bym za sześćdziesiątkę już nie zamienił. Chociaż nie powiem, lubię sześćdziesiątki, bo to dobre ciągniki, tanie także w utrzymaniu jak te. No tylko te po prostu są moim zdaniem lepsze, nie? Czy do tura, czy do takich prac, to nie ma o czym nawet tutaj gadać, nie? O, widać. Nie będę teraz rękami dotykał. A jak to Invigo zadziałało? Chwasty są popalone. Ładnie to wszystko wygląda. Ładnie jest dosyć zwarty. I myślę, że będzie ok. To powinno dać te sześć ton chociaż. To by było dobrze. Dobra. To na razie, trzymajcie się, hej. Do następnego.